Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z oceniania modularów LEGO po prawie miesięcznej przerwie. Nie no, gdzieś tak 3 tygodnie przerwy było, ale no zapomniałem w ogóle o tej serii. Wiem, że miałem wrzucać odcinki częściej, ale no zapomniałem o tym. W międzyczasie tak samo po prostu kupiłem nowy modular, najnowszy, czyli hotel butikowy. On tak samo się pojawi w tej recenzji. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek, nie obiecuję, bo trochę mi się nie chce nagrywać na ten kanał. Ale dziś sobie ocenimy zestaw chyba 10270, księgarnia z LEGO z roku 2020. To jest zestaw mojego brata i dziś sobie go ocenimy. To jest taki nawet mały zestaw, 2,5 tysiąca elementów ma, ale jakoś tak mało wygląda. Znaczy mało wygląda, nie umiem się wysłowić. Ogólnie nie jest jakoś tak dużo, nie ma w nim dużo przestrzeni, więc nie ma też o czym za bardzo opowiadać, dlatego po prostu ocenię go sobie dzisiaj i zobaczymy, jakby przypadnie do gustu. Więc nie przedłużając, zaczynamy ocenianie. Najpierw zacznijmy od ludzików. Mam tutaj pana, chyba jakiegoś, który przyszedł poczytać do biblioteki albo coś, nie wiem. Ogólnie wyrwałem mu rękę, przez przypadek mi się ułamała, więc nie ma ręki, no ale ogólnie jest tutaj taki ludzik. Dobra. Przejdźmy do kolejnego ludzika. Okej, kolejny ludzik to jest taka pani, która mieszka sobie w tym niebieskim domu. Ładne ma włosy, ogólnie fajnie wygląda. Kolejny ludzik to taki chłopiec. Ma bardzo ładny szalik. Taką koszulkę z bananem i czapkę. Tutaj mamy takiego pana, standardowy ludzik. Nic takiego ciekawego, żadnych elementów nie ma. Mamy panią z takimi fajnymi napuszczonymi jakby włosami. Fajny element. Kurwa, dobra. Tak. I teraz sobie przejdźmy do oceniania tej księgarni. Tutaj mamy taką lampę w każdym modularze. Tutaj mamy z przodu takie drzewo, które jest jakby takie elastyczne. Można nim tak jakby poruszać. Fajnie. Mamy ptaszka, który siedzi w gnieździe takiego niebieskiego. Na drzewie mamy samolot należący do tamtego chłopca, którego pokazywałem wcześniej. Teraz sobie przejdziemy do jakby tutaj takich elewacji. Z przodu mamy takie ładne zdobione schody. Tutaj mamy takie jakby w tym miejscu jakby takie na książki, jakby takie, że nie wiem, jakby, że wymiana książkami, tak mi się kojarzy, że zabierasz sobie książki i sobie dajesz takie coś na pewno. U nas jest to w takim w miasteczku. Tu mamy jakieś lampy, numer domu, ładne dachówki. Tu mamy tak samo zdobienie, tu mamy takie wykończenie elewacji mikrofonami. Ciekawe. Tutaj mamy ładne takie złote elementy.
Tutaj mamy napis Birch Books. Nie, tutaj mamy taką jakby lampę naftową użytą tak do góry nogami, jako takie lampa nad wejściem. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do tyłu, jak to wygląda z tyłu. Tutaj mamy takie schodki jakby do środka, do budynku, jakieś roślinki, dynia rośnie. I tutaj te śmietniczki są doczepione przeze mnie. Tak samo tutaj te kwiatuszki tutaj co rosną, ich normalnie nie ma tutaj, ale te są tutaj, tylko nie ma tych na tej trawie. Śmietniki są moje. Z tyłu mamy, ładne są ogólnie okienka w tej budynku, takie zielone okiennice. Ładnie to wygląda. Tutaj mamy balkonik, takie fajne okienko nad takie jakby boczne. Nie, jak to się nazywa? Dachowe może, nie wiem, ja nie ogarniam w ogóle życia. Tutaj mamy stoliczek z krzesełkami. Tutaj mamy na górze komin w ogóle. Teraz przejdziemy sobie do wnętrz. Teraz we wnętrz. Ogólnie ten budynek ma taki nawet ładny kolor. Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa ten kolor. Taki niebieski, dziwny odcień. Nie wiem, czy to się nazywa jakoś. Kurde, nie, ja się nie znam na kolorach. Dobra, mamy ładne takie duże łóżko. Żółte. Mamy lampę, kwiatek, jakiś obraz. Zdejmijmy to. Tutaj mamy schodki. Jakieś rośliny. Stoliczek z krzesełkami. Ten czajniczek i filiżanki, gazeta. Tam mamy jakby taką kanapę pod oknem. I teraz tak, tutaj mamy kapelusz i parasol na takim wieszaczku. Z tej strony mamy jakby taką szafkę otwieraną, tylko ciężko się otwiera, bo to okiennice tak ciężko się zahacza. Ja zawsze właśnie, jak chcę otworzyć, to używam do tego parasola, bo nim można ładnie to zahaczyć. O. Dobra, i tam w środku mamy jakieś pewnie wywary, buteleczki. I tutaj mamy kominek, tam jakiś obraz znowu. No i chyba to na tyle na tym piętrze. Tam jest jeszcze zejście do piwnicy, zaraz wam pokażę piwnicę. Tak wygląda piwnica. Trochę uboga. No tutaj mamy jakiś worek, na takim jakby stoliczku, nożyczki, pułapka na myszy i drabinka. Ją odczepić.
No, ładnie wygląda. Teraz przejdziemy do drugiego budynku, czyli do tej księgarni, bo to jest mieszkanie ogólnie. A drugi budynek to jest księgarnia. Tutaj mamy ten budynek księgarni. Dach. Zobaczmy do środka. Mamy łóżko, takie niebieskie. Tutaj mamy jakby w terrarium mamy kameleona. Już pokażę go teraz bliżej, bo ładny jest element. Taki niebieski kameleon. Tutaj mamy pierwsze piętro. Tu jest bardzo ładne takie schodki, tak samo one prowadzą z parteru, takie same. Ładnie to wygląda. Mamy zegar, dywanik jakiś, stoliczek na kawę, fotel i lampa. Mamy jeszcze balkonik z dwoma krzesłami i stoliczkiem. Tutaj mamy jakby takie półpiętro. I na dole jest właśnie ten budynek takiej księgarni. Tu mamy książki poukładane na półkach. Czy budynek księgarni, piętro księgarni. Tam mam jakąś książkę, którą tam położyłem. Może ja jeszcze pokażę z bliska. Moby Brick. Łódka jakaś. Once Upon a Time jest napisane w środku. W ogóle fajny element. Tam mamy jakby kasę. Można sobie kupić książeczkę. No i co? Chyba tyle. Tu mamy jeszcze drzwi z tyłu. Można wejść od tyłu. No i chyba tyle. Taka krótka recenzja, bo mały zestaw. 2,5 tysiąca elementów. W sumie tyle samo co w warsztacie, ale tam chyba było więcej do pokazania. W sumie nie wiem. Nie, ile tam wyszło. Chyba też podobnie. Jakieś 8 minut. No to dobra. To chyba by było na tyle. Zachęcam do subskrybowania. Nie obiecuję teraz, że się kolejny odcinek pojawi szybko. Chociaż teraz w sumie będą ferie, więc no może coś się tam pojawi, jak nie zapomnę. Bo teraz właśnie nabyłem jeszcze hotel. Jeszcze został mi ten, już wam powiem, komisariat policji do zrecenzowania. Jeszcze może wiatrak, turbinę wiatrową zrecenzuję Vestas, bo też mam. A chociaż to nie modular, ale mam. Mogę zrecenzować. Mam jeszcze domek Ghostbusters, coś wcześniej. No i ogólnie jeszcze mam, mogę jeszcze hotel butikowy zrecenzuję, komisariat policji i właśnie jeszcze może wiatrak, turbinę wiatrową. I właśnie nie wiem, bo mam jeszcze ten dom Ghostbusters jakby, tą remizę taką strażacką i nie ma się czego recenzować, bo tam mam pogubione te ludziki od niego i ogólnie trochę tam w środku bardzo poprzerabiałem i na zewnątrz, więc nie wiem czy, znaczy ogólnie wygląda jak oryginalnie, tylko tam na dachu coś podoczepiałem i w środku tam jakieś kilka elementów, ale no nie mam ludzików w ogóle, więc ja nie wiem, czy to się opłaca recenzować. Jak ktoś mnie ogląda, to napiszcie w komentarzu, czy mam to recenzować, bo nie wiem. Jeszcze mogę pokazać wam na niego, tam stoi, o.
Nie wiem, czy mam go recenzować. Jak ktoś mnie ogląda, to powiedzcie. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie lajka, suba, jak ktoś jest nowy, choć tak nikt mnie nie ogląda. No i nara. No. Żegnam.